Maćku Bluku, Bluku, w podziemiach Warszawy toczy się twój świat. Dwóch ojców, dwa cienie, co kroku pilnują, a inni na serwerze ciągle krytykują.
Bluek, Bluek, kto cię tu chce? Krytyka na karku w każdym mieście jest.
Ej. Kurwa, dobra, chodź. Aha, otwarte już jest? Dobra. Oho, komuś.
Oj, oj, oj.
O kurwa, dobra, chociaż cukierki będą darmowe.
Siema, siema, chłopaki! Czekaj.
Bluek, Bluek, kto cię tu chce? Krytyka na karku w każdym mieście.
My chcemy tylko pogadać. Zamknij oczy, zamknij oczy. Mówiłem, żeby...
Jest. Brzmisz jak kastrat, tak mówi tłum. Twój serwer już pusty, zgasł jego
Piwnicy.
Adrenalina.
Iść tam czy nie, bo nie wiem. Znowu 13 osób.
Czekaj, zrobię szybki zwiat.
Jakby część to są MTF-y.
Widzisz skany zaraz ktoś się w nas wywali.
Siema.
No.
Tak.
Siema.
Co tam, Juriek?
Czy to tak zwany
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Boże,
Legion.
Jak oni tutaj wejdą.
Panie.
Na B i oprócz Maćka Blue.
Cześć.
Brawo.
Dzięki, Nexonek.
Nie, bo oni mają chyba tego.
No mają.
To przeskoczył przede mną.
I tak masz pierdol.
Dobra.
Dobra, tej dwóch naraz zabiłem na Tesli. XD. XD. Dobra, dobra.
No,
<laughs> Łatwo.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 5 minutes 0, 4, 9. Contained successfully. Containment unit Romeo 13.
No przepraszam.
Nie. Albo go zabijam. No i oddał, to go zabiłem.
I to ma sens.
No właśnie.
No.
Ej, Maciek, Maciek.
Usprawiedliwione.
I efekt u kogoś doszedł, bo słyszałem dźwięk tej jakby monety.
Ale ja wiem, jak wykorzystać się dobrze.
Maciuś.
A ty nie.
Maciuś, jak można nie wiedzieć, jak wallhacka wykorzystać? Błagam cię.
No właśnie.
Maciek, Maciek, Maciek.
Nie wiem, ktoś na przykład jest daltonistą i co teraz?
Ja pierdolę.
I tak widzisz.
Ja, nie.
A jak ktoś jest ślepy, a jak ktoś jest ślepy.
Super,
Ktoś jest ślepy, to ciężko.
Moje na twojej mordzie trwalu. Nieśmieszny.
Bo skończę go wyzywać.
Ej, Maciek, ale nie płacz. Maciek.
Matrix, utkaj pista z tą swoją niemytą.
Ale nie płacz, Maciek, to jest... Maciek, to jest gra komputerowa.
Pamiętasz jak
Hamuj się, hamuj.
Wycisz się Maćka Bluka.
Pamiętasz, kurde, Matrix, może jak operwałeś cipką prętem?
Cipko prętem nie pamiętam, jak oberwałem. Nie pamiętam.
No, jak wchodzisz pod celownik, co za kurwa debil jebany. Wazon kurwa.
Dobra, weź wyłącz tego modulator.
No
Modulator? Jakbym miał modulator jeszcze. To se kurwa wycisz, jeszcze się kurwa popłacz.
Pewnie to jest jak, pewnie znajdzie się to jest jakiś kastrat na modulatorze.
A ty się kurwa wysłów się.
Zamknij mordę, cweluje pan, stara cię nie kocha. Kiedy byłeś mały, to dostałeś
No dobra, twoja stara sobie do pączka, kurwa chuja do pączka wkładała.
O, wreszcie sobie kurwa wyłączyłeś tego modulatora.
No dobra, weź tam szczekaj, weź tam szczekaj.
Dobra, cweluje pan, kurwa.
Licz tam stopy, co nie? Dobra, załóż kaptur na głowę i wypieprzaj stąd, co nie?
Dobra, tylko to ma sens.
No Maciek Bluek, co nie Maciek Bluek.
Ich na pastwę losu.
Zamknij mordę, kurwa.
Zamknij mordę, kurwa.
Nie wybiera!
Ja kurwa.
Sajew się kurwa na raka cweluje pan.
Kurwa,
Stara cię nie kocha, stara cię nie kocha.
No.
Ta.
Twój stary poszedł po mleko i nigdy nie wrócił, a twoja stara
Zaraz ci chłopie przyjdzie taki SMS, kurwa.
Ej, dobra, czekaj, ja ten granat chętnie
się puszcza.
No, twój stary to się puszcza na linię przez okno.
przygarnę.
Завали ебало, сын мертвой шлюхи.
Crashowało mi gra.
Siema Maciek. Maciek, co prawda, że
Maciek Bluek w cieniu dwóch ojców stał, dwa cienie za nim jak zły dramat grał. Każdy się śmieje, każdy go zna. Posłuchaj, Maciek, to twoja fama. Bluek, Bluek, kto cię tu chce? Krytyka na karku w każdym mieście jest. Brzmisz jak kastrat, tak mówi tłum. Twój serwer już pusty, zgasł jego sum. Warszawskie podziemia muzyką brzmią. Maciek się tuli, czeka gdzieś z boku. Nie ma tu miejsca na kolejne bzdury. Maciek po cieniach uciekasz bez skóry. Bluek, Bluek, kto cię tu chce? Krytyka na karku w każdym mieście jest. Brzmisz jak kastrat, tak mówi tłum. Twój serwer już pusty, zgasł jego sum.
Aaaa, łatwo.
Otwieraj, otwieraj!
Nie, nie.
Otwieraj!
No to...
Zamknij go, zamknij go szybko!
Dzięki, Legion, dzięki, Legion.
Mogę.
Siema, miśki.
<laughs> Jaka cipa.
0, 4, 9. Successfully terminated. I.
JD.
Legionku!
No kurwa mać, nie, no ja pierdolę.
Niech żyje Lech, Lech górą, Lech górą.
Robić swoje, że ja jestem szpinatem i śmierdzi to stoję się.
Lech górą.
Legion?
Niech żyje Lech, niech żyje Lech.
Tyle na.
Niech żyje Legion.
Lech najlepszy.
Legion.
Dobra, to wypuść ile możesz.
5, 5, 6, tak?
Tak.
Czekaj. Masz.
Dobra, to weź resztę, bo już więcej nie mogę, a ty masz jeszcze do tej swojej.
A, dobra.
A, no skurwysyn, no!
Bo byłam Master Copy do Chicago, to prawie takie same osoby, tylko tak samo.
Ja pierdolę, się kurwa zlękłem. Znajcie, ja chyba też nie dam rady.
To nieźle.
No to jak ja.
Nie uda się.
Legion nie uciekniemy, wiesz? Tak chyba nie uciekniemy.
Cześć.
Nie uciekł. No trudno, starałem
Ale tak się wyjebał.
Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek.
Amen. A, jak łatwo z tobą, XD.
No co za ty? Nie wierzę w niego. Wierzę w niego.
Nie ma broni nigdzie, ani karty. Jestem biedny, panowie.
Au.
A masz lampę? Masz lampę?
Nie mam.
Apteczkę?
Nie. Nic nie mam.
Kurde. Bo moglibyśmy rozbić tą szybę całym. Yo.
Nie no, kurde, nagle mi w dupę wszedł.
Znam ra.
No i chuj. <laughs> No bez kitu.
Ja nie gej, ja nie gej.
No Jezus.
Ja go to was puściłem.
Nie, nie. Pobawmy się w papierkami nożyce.
I tak mnie zabił.
Dobrze, nastaw tyłek. Okej. O, o, o. O. Nie!
Co?
To było nieprzyjemne do oglądania.
Po co oglądałeś? No to się jebiemy w dupę?
Tak, tylko mi nie jęcz.
Okej, postaram się.
W ten sposób nie rób.
Senpai's cum is so warm. Senpai, come in my ass and call me Obama! Stop trolling in my anus! Work harder! My immortal dick is once again on fire, and it can't.
Tak nie robimy.
Na górze na pasku normalnie zamiast takie jasne to jest ciemne.
Czy nie, jakby...
HTML
Ja mam taki problem.
Jak jest szare, to znaczy, że jest się respi.
No tak.
Nie, mam taki problem, że ogółem wszyscy u mnie stoją.
Nie,
U mnie wszyscy stoją, normalnie
No to masz binda.
Ciekawe.
Senpai's cum is so warm.
Nie, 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 spuśćcie mnie stąd. Dobrze.
O Jezus.
Ja pierdolę, co to było do chuja? Czemu on mi jeknął do mikrofonu? Nie. Nie chciałem tego usłyszeć.
Ale się zlękłem, to twoja wina. Wszystko twoja wina.
O nie.
Jakoś inaczej sobie to wyobrażałem.
Masakra.
Ajajaj.
Daj! Gladiator, kurwa! Daj, kurwa! Chodź tu, kurwa!
Ale ty jeszcze raz go tak uderzy i będzie mi
Ty kurwa ty! Jak mnie jebnął potężnie. Ty to nie Tak?
Nie, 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 nie,
Nie,
nie, remis.
Nie będzie
Remis KO.
Ej, bez kitu.
Dwóch zginęło.
Co?
Oj, oj, oj.
Klacz.
Musimy pogadać. Tak nie może być. Musimy pogadać, rozumiesz?
No co?
Bo ja mam depresję, kurwa. Mówię, kropeczkę banuje, on jest niemiły, proszę, przytul mnie, proszę. Proszę cię, proszę. On jest niemiły dla mnie, mnie bije, odwraca mi sterowanie, banuje mnie, on jest niemiły. Weź go, weź go ode mnie, proszę. Musisz mi pomóc, musisz mi pomóc. Dobra, ja stąd...
Ale plaga cię bije, czy co?
Ja przepraszam, ja nie wiedziałem, że to ty. Przepraszam.
Ale kto? Jezus Maria, weź ty się ulecz, ile ty masz HP? Nice.
Dwóch psów. Nie, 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 nie. No. Nie, nie. No. Nie, nie, nie. No. Nie, nie.
Nie, ale mam coś lepszego.
Nie mam, cześć, cześć.
Ale no. Zobacz, co ja mam, Legion, Legion. No, dobra, no i mamy kartę, no i dobra. Kolejna.
No nie, no kto zarąbał?
Ja.
To oddaj coś. Jak masz, mamy trzy karty.
Legion, Legion.
Aha, kurwa, żółtych cyferek dwa razy. Nie, nie ma. No kurwa.
O,
Legion, jesteśmy ogółem w dupie.
Ale
Samobójców.
No, który ukradł?
Ja nie.
Białas.
Tu.
Aha, no nie, no już mruga mnie za... Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry.
Co się stało?
Stój! Miki, co z tym robisz? Masz widzę?
Jesteś legalny? Nie?
Aj.
On mnie zapytał, czy jestem legalny, ja powiedziałem...
Zamknąłem pieska w ulepszarce.
Siema.
O to wy!
Dobra, baby, ty prowadź.
A
Ja jestem flamingiem tak naprawdę. Ja jestem flamingiem SCP-15 coś tam.
Coś sobie wali mnie.
Komputer. Cześć, Kasperek.
Bo SCP-21 cisnął. Łąb nie płacze.
Ha, frajer. Frajer.
Gdzie ty jesteś? Legion.
To nie jest właśnie ząbek.
Legion, where are you?
Cześć, Legion.
Okej?
Widziałeś, że tego...
Wyjść, wyjść, wyjść. Wyjść, baby, wyjść, wyjść
No ale kurde, zanim zdążyłem go zbanować, to wyszedł.
Co mówisz?
Mówię, że zanim zdążył ten, kurde...
Wyszedł.
Wyszedł, co nie, a się zbagowały logi i dupa.
A zrespawnisz go? Zrespawnisz tego, co zabił?
Nie.
Znaczy ten, co był zabity? Okej.
Nie mogę.
Zmarnuję mu czas i on mnie nie może podać. Spoko, wiem, że jestem złym człowiekiem.
Co się stało?
Brawo. Robił
Ja nagrałem tego, ale nagrałem jak ścianie tego. Odkurzacz.
Siema Maciek!
Ja mam jak tego. Jak...
Już jestem, przez telefon gadałem.
No, spoko.
Co?
Ogólnie nagrałem tego, jak masz w ścianie odkurzacz, a nie nagrałem jak zbierasz szkło, kurwa, zegara.
A co zegar?
Ej, panowie, panowie!
Znaczy, spadł mu zegar i
Mam różowego cukierka! Mam różowego cukierka.
Daj go, daj.
Nie, wydrobiłem.
Poświęcił się, naszego dobra.
Achievement. Tylko achievement, tylko achievement, tylko achievement. Ja tylko achievement robię. Ja tylko achievement robię.
To rób to, rób to!
No achievementu nawet nie można zrobić.
Ci dam achievement.
Dobrze. Shut up, bitch.
Kill yourself, do it now.
Turn up the computer.
You should reset. Joj. Zapamiętać.
Witam naukowca.
Witam. Naukowca. Nie no kurwa. Nie. Tralalelo, tralala.
Dokładnie.
Attention, security personnel.
Postaraj się zamknąć najwięcej drzwi jak możliwe.
Najwięcej drzwi.
No w sensie jak jesteś, co nie patrzysz jakiś pokój, to po prostu drzwi pozamykaj przy okazji.
Tak ogólnie przy tobie czy przy
Nie, po prostu, ogólnie, jak zobaczysz jakiś.
Dobra.
Ja
Dzień dobry, co tam? A, już skończyłeś, bojówkarzu? Jeden?
Nie, to już wolę.
Sam się zabił.
O, jeden, dobra.
No jednak
Oj, G, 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 G.
Pamiętajmy, koledzy.
O kurwa, ile typa jest.
Matrix, teraz ci nie uciekną, teraz ci nie uciekną.
Matrix, zabij mnie.
Legion lecisz.
Nie, to jest sabotaż, to jest sabotaż.
Teraz ci nie teraz ci nie uciekną. Teraz ci nie uciekną, bierz ich, Matrix.
Legion, lecisz TC?
Nie.
Okej.
O kurwa. Ja pierniczę.
Nie wiem, czy chcesz tu podchodzić hita, mam jak coś. No właśnie.
No siema.
Siema.
Nie.
Powiedzcie mi, gdzie jest 949?
Nie.
A czemu? Czemu?
Nie.
Aha.
Nie.
Pamiętajcie, na wyborach musi wygrać Trzaskowski.
Nie.
Kurwa, wejdę kiedyś w ten szał pierdolony.
Dobra. Legion, Chcesz klipa?
Dawaj.
Dobra.
Jeżeli się na siebie spojrzą.
Plazunia!
Ja wiem, że jak się na mnie spojrzą, ale nikt się kurwa nie chce na mnie spojrzeć.
Bo są pytania.
Wysłałem ci zaproszenie.
Plazunia, słuchaj, mam do ciebie ważne pytanie.
Robią, jak coś, geny mi robią.
Jakaś mam do ciebie ważne pytanie. Dobrze, okej. Jaką masz cipeczkę?
Widzę, że klasycznie poleciał.
O kurde, jakie pytanie od razu, od razu.
Głupi, naprawdę.
Ja wiem, sorry, musiałem.
Od razu grubo szatnia.
Poleciał.
Zabiłem.
Jednak nie.
Nie! O nie, nie! No Boże, chamy ze wsi prostaki.
Całam. Pozdrawiam, tak. Kacperka, Legiona, Japsala, Maćka, Tralaleo, tralala, Lowia.
Co złego to nie ja.
Nie. Pozdrawiam. O! No dobra, nie do końca. O, jeszcze dobra. Komputerka jeszcze.
Ja pierdolę, weź się zabij.
Maćku Bluku, Bluku, w podziemiach Warszawy toczy się twój świat. Dwóch ojców, dwa cienie, co kroku pilnują, a inni na serwerze ciągle krytykują.